Czas na Podkarpacie, tak nazywa się ta kampania, którą rozpoczynamy już 13 lipca w poniedziałek. Państwo wiedzą i my też tą sytuację trudną oceniamy w ten sposób, że branża turystyczna została pierwsza dotknięta, jeżeli chodzi o działy gospodarki, skutkami kryzysu związanego z pandemią koronawirusa. Uruchamiamy akcję promocyjną, działania, które chcą unaocznić nasze atrakcje, chcą te informacje, chcemy, żeby te informacje dotarły do wszystkich turystów. Wielu Polaków, można powiedzieć znakomita większość podejmuje decyzję, że zostaje na wakacje w kraju, a to mimo tego, że ten ruch turystyczny jest zakłócony, może powodować, że on będzie się tam gdzieś zbliżał do tych wskaźników, które były w ubiegłych latach. Miejmy nadzieję, że tak się oczywiście stanie. No ale żeby to było celniejsze, pewniejsze i żebyśmy mieli turystów w tych miejscach, które są faktycznie atrakcjami, pozwalamy sobie od 13 lipca wręczać voucher do 21 atrakcji turystycznych naszego województwa podkarpackiego. Atrakcji i instytucji, które zdecydowały się na to, żeby po prostu w sposób preferencyjny udostępnić swoje wnętrza, swoje atrakcje. Są to oczywiście jednostki samorządu województwa podkarpackiego, nasze muzea, są też jednostki powiatowe, bardzo dobrze prowadzone. I wreszcie jest aż 6 naszych cerkwi, kościołów, które wpisane są na listę UNESCO. Będą ci, którzy do tych miejsc trafią, będą mogli odebrać po przylocie na lotnisko voucher, który upoważnia ich do tego, żeby w sposób preferencyjny skorzystać z tych atrakcji, no ale jednocześnie w tych cerkwiach i kościołach, które są na listę UNESCO wpisane, będą mieli możliwość skorzystania z bezpłatnego przewodnika.
Lotnisko Rzeszów-Jasionka będzie aktywnym graczem właśnie w tej inicjatywie Czas na Podkarpackie. Tak jak pan marszałek wspomniał, w ostatnim czasie uruchamiamy szereg nowych połączeń. Ja pragnę zwrócić Państwu uwagę, że od 20 czerwca realizowane jest niezwykle ważne dla mieszkańców Podkarpacia, ale nie tylko dla Podkarpacia, bo również sąsiednich regionów, połączenie z Rzeszowa do Gdańska. Natomiast wiadomość z ostatniej chwili, od 16 lipca będzie również realizowane połączenie do Szczecina. Będą to dwie rotacje, zarówno poniedziałkowa, jak i czwartkowa. Jest to bardzo ważna informacja, która Z jednej strony będzie również wpływała na wzrost ruchu turystycznego, ale także liczymy na to, że coraz więcej mieszkańców właśnie województwa, czy to zachodniopomorskiego, czy też pomorskiego, będzie odwiedzało piękne województwo podkarpackie. Naprawdę mamy się czym pochwalić, to zarówno piękne Bieszczady, ale także Beskid Niski, Roztocze, sieć uzdrowisk i też wspaniałe obiekty architektoniczne.